Puchar Zoo. Wszystkich kibiców Pucharu Zoo zapraszamy na mecz Krety kontra Dżdżownice. Szlauk niecelnie, kontra Kretona. Harmoszka do Robaka. Robak atakowany przez Kretesa i Kopca. Bezbłędne opanowanie piłki przez Robaka, który prześlizguje się między obrońcami i pędzi na bramkę Kretki. Kretka wybiega z bramki. Wpada na Robaka. Wygląda to bardzo groźnie. Robaka dosłownie przecięło na pół, ale dochodzi do siebie. Rusza do ataku, podaje do siebie. Gol! Świetna współpraca między Robakiem i, i Robakiem. jeden do zera dla dżdżownic. Krety wznawiają grę. Zmieniły taktykę, wyszły z podziemia. Kretes przy piłce jest krótkowidzem i strzela prosto do tunelu prowadzącego do szatni. Dżdżownice z autu. Kopiec przechwytuje piłkę i schodzi do podziemia. Chyba prędko stamtąd nie wyjdzie. Pan Cox prosi sędziego liniowego, żeby ten sprawdził, co się tam dzieje. Jest piłka, można wznowić grę. Sędzia odgwizduje koniec spotkania. Dżdżownice wygrywają z Kretami jeden do zera. Krety same sobie wykopały grób. Żegna się z Państwem Jan Wężyk. Opracowanie na zlecenie Kanału Plus, Studio Start w Łodzi.